Witajcie w dzisiejszym odcinku, gdzie będziemy kraftować fabianki nowe halloweenowe. No i zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Napiszcie w komentarzach, co lubicie. Fabianki, Halloween, wszystko. Fabianców. I na Fabian, wpadajcie, gdzie zobaczycie fabianców.pl, to idźcie, ale ja nie wymuszam, bo to będą koszulki moje, to, to, to. Dobrze, kraftujemy. Potrzebujemy jedną dynię. O, wyciskamy z niej dynię. Najlepsza ta jest świecąca. Wyciskamy z niej i wpisujemy etykietę. Na chuj. O. I go mamy, testujemy. O, to bardzo. Chodź. Nie, nie robi nic.